Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Henryka Wańka Ciulandia. Nie jest to moje pierwsze spotkanie z pisarzem. Od lat śledzę to, co pisze i w jaki sposób. Jego dzieła charakteryzuje to, że on podchodzi do wszystkiego z dużą, z dużym dystansem, z dużą dawką ironii, opisuje wszystko, całą, całe przemiany zachodzące w społecznościach z takiego troszeczkę ironicznego punktu widzenia, z, z dystansu okraszonego satyrą. I tak jest tutaj. Ciulandia to kraj, który istnieje i nie istnieje zarazem, bo jest tajny i nikt ma się o jego istnieniu nie dowiedzieć. Tutaj cała historia jest opowiedziana przez pracownika Tajnego Instytutu Historycznego Ciulandii, cóż za sugestywna nazwa. Poznajemy dwudziesty wiek i dzieje Ciulandii na tle wydarzeń historycznych. Dowiadujemy się, w jaki sposób ów kraj, istniejący i nieistniejący, tajny kraj, radził sobie z tym, z tymi przemianami, a usytuowanie jego jest dość specyficzne, bo między Polską, Czechami i Niemcami. A wiemy, że w dwudziestym wieku bardzo dużo działo się na tych ziemiach. Rzeczy, które prowadziły od jednego totalitaryzmu do drugiego totalitaryzmu, od drugiego do trzeciego. I tak w tym otoczeniu, w tym środowisku ciule, mieszkańcy Ciulandii muszą sobie jakoś radzić. Poznajemy też źródło słów owego, owej nazwy państwa początkowo jako Tulandia, czyli tu land, czyli tu leżący kraj, ale ta nazwa mogła prowadzić do zbyt poważnego podejścia do kraju, więc Ciulandczycy stwierdzili, że ich kraj będzie się nazywał śmiesznie, tak śmiesznie, żeby nikt nie brał ich po, pod uwagę istnienia ich kraju i dzięki temu mogli zadbać o konspirację i dzięki temu mogli uchronić się przed działaniem tajnych służb, e, troli i innych e, sił dział, e, kierujących e, państwami. Władcy też są nietypowi, bo nie ma tu władców, którzy otaczają się niezwykłym dworem, a wręcz przeciwnie. Władcy to tacy typowi nieudacznicy, e, Często bezdomni. Ich władza jest zaskakująca, ich sposób rządzenia też zaskakujący, składający się tak jakby na szereg wad, które my widzimy u polityków, tylko one są zgromadzone w jednej osobie i tylko dzięki temu, że ów, owo państwo nie ist- istnieje i nie istnieje zarazem, nie mają szansy wyrządzić większych lub mniejszych szkód. I wszystkie działania, które oni podejmują, są też działaniami, działaniami, które de facto prowadzą do dobrych rezultatów. Kraina jest coraz, coraz lepiej prosperuje, coraz lepiej się rozwija, a wszystko to za sprawą tajności, braku inwigilacji, braku yy, wtrącania się w sprawy państwowe przez inne kraje. Widzimy wzloty i upadki, powodzenia mniejsze i większe tego kraju, rozwijanie się przemysłu i tak dalej. Świetna e, opowieść, bardzo ironiczna, świetnie pokazująca przemiany różnorodne społeczne, uświadamiająca nam e, pewne mechanizmy dziejące się w dwudziestym wieku. Henryk Waniek jest pisarzem erudytą. Pisarzem erudytą, który wymaga erudytyzmu, e, erudycji od czytelnika. To od czytelnika zależy to, ile z tej książki wyciągnie dla siebie. Mamy tu naprawdę bardzo wiele tropów historycznych, filozoficznych. Mamy tu bardzo dużo wiedzy o regionie. O regionie znajdującym się gdzieś między Czechami, Polską a Niemcami. Polecam i do zobaczenia.